Dzisiaj ja, ja jest, to jestem Włodek i tutaj mój kolega Tadzik i Pawlo. Oni mi coś, ten Tadzik mi coś mówił, że tutaj są jakieś dziki jak krowa.
No tam, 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 tam były.
Gdzie? Gdzie? Tylko ja, ja, ja nie chcę tam iść.
Tam.
I nas zeżrą.
Zeżrą nas.
No kurwa, no to ja po co ja mam iść?
Ej, tam są. Chodź, ja już, ja już to nagram. Ej, chodź, co to to?
Ej, dobra.
Ej, ma ktoś coś?
No nie no.
Tu jest kamienia, albo jakiegoś patyka. Czekaj, ja wezmę bryłkę ziemi.
Kur. Ale coś tutaj ich nie ma.
Ziemi, mam bryłkę ziemi.
Nie wiem, czy ty naprawdę zwariowałeś?
Ej, rzucę mnie, ej, rzucę mnie.
Gdzie oni są?
Tam, widzisz? Tam był taki, taki był tam. Tam czeka.
Ej. Dobra. Ja no myślę, że oni nas nie zeżrą. Te dziki.
Ej, trzydzieści, trzydzieści. Czekaj, nie znam. Ej, a ty? Chodź, zobacz, ty las.
No ja przecież ja nagrywam. A nie mogę tak po prostu ten.
Dzik! Kurde, idę.
Nie no, on cię, on cię zeżre. On tę dzikę teraz zeżre. Ten dzik.
Dzik! Ja chcę obydwa mu nagrywać. Uważaj.
Nie no, jakiś naprawdę pijak. Ten Tadzik. Ua. No ja coś ten, ja coś nie myślę, że ta dzika i Pabla zeżrą. Ale szanse są dziewięć procent. Jeśli oni nie zdążą wyjść na schody i wyjść na górne, na górną część osiedla, no to to będzie źle, źle. No i nie ma ich, no co ten Tadzik? Ten Tadzik jak zawsze coś wymyśla. Dobra, kiedy coś będzie, ja już będę nagrywać. Co tam? Co? Gdzie idzie?
Gdzie?
Gdzie? Dobra, ja patrzę. Ale coś... Coś go tam nie ma.
Dziku!
No dziku, wychodź stamtąd.
Wychodź tam!
Ej, nie topesz!
Tamto!
Ej, patrz, nie topesz.
Co?
Ej, nie topesz tam jest.
Kto?
Nie topesz.
Kto jest?
Nie, ty. Ej, patrz, tak.
Ej, dziki!
Ale czemu ja mam taki światły ten, światły telefon? Tutaj wszystko jest ciemno, a, ta, a u mnie jest na tyle światło, że nie wiem.
Siemka, mamo!
Jakby, jakby dzi- dzisiaj...
Mamo, dzik był tutaj! Mamo, dzik był tutaj!
I my jeszcze wiemy, co robić, ponieważ my mamy tam wygląd na te tylne część osiedla, tam gdzie jest po prostu nic nie ma. Ja ten... Chyba oni tutaj są. Tylko ja nie chcę, żeby oni znalazli tam taką bazę, bo ja mam tutaj jedną bazę. Będę mieć. No co?
Tak, no zobacz. On tak stał.
Ej, ale dosłownie! Ale dosłownie! Dosłownie tam są wszystkie dzi- małe dziki. Ale takie naprawdę krowa.
On może zobaczyć.
Kto ma psychę tam skoczyć?
Ja wiem.